Witam serdecznie. Proszę Państwa, cieszę się bardzo, że jestem z Wami i że już hasło eTwinning właściwie padło kilkakrotnie tutaj. Myślę, że to jest rzeczywiście dobry czas, żeby zaprezentować program tym osobom, które jeszcze z nami nie miały do czynienia. Ważna sprawa, no to taka, że właściwie tworzymy taką olbrzymią społeczność nauczycieli. W chwili obecnej jest to już ponad dwieście dziewięćdziesiąt tysięcy zarejestrowanych użytkowników w programie eTwinning. Ta y, inicjatywa powstała na zlecenie Komisji Europejskiej y, i umożliwia realizację projektów edukacyjnych, y, które realizujemy przez internet z inną szkołą partnerską, we współpracy krajowej bądź międzynarodowej przy wykorzystaniu nowoczesnych technologii. Ponadto eTwinning oferuje także różnorodne formy doskonalenia zawodowego nauczycieli, wszystkie bezpłatne. I do kogo skierowany jest ten program? No, po pierwsze jest to y, narzędzie, działanie skierowane do nauczycieli, y, którzy y, mogą realizować właśnie tą współpracę europejską bądź krajową, y, ale także do uczniów. Tutaj mówimy o wieku ucznia od trzeciego roku życia do dziewiętnastego roku życia, czyli konkretnie możemy współpracować, jeśli jesteśmy nauczycielem przedszkola, szkoły podstawowej, gimnazjum, czy też szkoły ponadgimnazjalnej. Do eTwinningu w tym momencie należy już ponad trzydzieści trzy kraje. Są to głównie kraje Unii Europejskiej, ale nie tylko. Od jakiegoś czasu w swoim gronie osób, z którymi możemy współpracować, mamy też taką grupę krajów nazwaną eTwinning Plus. I to są właśnie kraje takie jak Armenia, Azerbejdżan, również Gruzja. Jest tutaj Mołdawia, jest Ukraina oraz Tunezja. Czyli z tymi krajami możemy również podejmować współpracę. Działania w eTwinningu można powiedzieć, że obejmują takie dwa obszary. Pierwszy obszar to jest ten eTwinning międzynarodowy, kiedy projekt edukacyjny o dowolnej tematyce realizujemy we współpracy z drugą placówką, szkołą lub przedszkolem z zagranicy. Natomiast kolejny obszar jest to eTwinning krajowy i to oznacza, że jako nauczyciel mogę współpracować przez internet nad projektem eTwinning z drugą placówką, szkołą lub przedszkolem z naszego kraju.
No, zalet programu jest rzeczywiście bardzo dużo, natomiast myślę, że na początek, jeśli Państwo macie komputer, dostęp do internetu, grupę uczniów oraz dobre chęci, to naprawdę jest wystarczający powód, żeby już zaangażować się w eTwinning, ponieważ nie mamy tutaj finansowania za projekty, dlatego też nie mamy jakichś skomplikowanych procedur, nie ma tutaj jakichś szczególnych formalności. Bezpłatne narzędzia oferujemy Państwu takie jak na przykład, to są narzędzia eTwinningowe, czyli konkretnie dostęp do platformy desktop, czyli pulpit nauczyciela, albo też platformy TwinSpace. Jest to platforma, dzięki której możliwa jest faktycznie realizacja online projektu edukacyjnego. W eTwinningu wykorzystujemy bezpieczny internet, to oznacza, że nasze platformy są zahasłowane, każdy użytkownik, który rejestruje się w programie, jest weryfikowany przez biuro krajowe właśnie w danym kraju, w którym się rejestruje. To, co jest istotne, to że eTwinning rzeczywiście motywuje uczniów do nauki. Dzieje się tak dlatego, że wykorzystujemy nowe technologie, serwisy internetowe na przykład, czyli te rzeczy, które po prostu są naturalnym środowiskiem uczniów i są bardzo lubiane przez właśnie dzieci. Dlatego też uczniowie mają możliwość kontaktu, spotkania się z rówieśnikami z innej szkoły bądź nawet z innego kraju. Więc to jest tak jakby sama w sobie tutaj motywacja uczniów. Dodatkowo dla osób, które mają ewentualnie jakieś obawy przed przystąpieniem do naszych działań, chcemy zaoferować utworzenie w swojej szkole lub przedszkolu tak zwanego eTwinningowego zespołu nauczycieli, dzięki któremu możliwa jest realizacja projektu eTwinning przez kilku nauczycieli z tej samej placówki we współpracy z inną szkołą lub przedszkolem, krajowym bądź zagranicznym. Jeśli chodzi o poszukiwanie partnerów, na przykład krajowych czy zagranicznych, tutaj nie ma problemu. Oferujemy Państwu specjalne narzędzia, są to wyszukiwarka internetowa, są specjalne fora, na których możemy ogłaszać swoje pomysły na projekty bądź przeglądać posty innych osób. Każdy nauczyciel właściwie może realizować swój własny projekt. Dzieje się tak z tego powodu, że każda osoba, każdy nauczyciel osobiście rejestruje się na platformie i ma swoje własne konto. Dzięki temu może w przyszłości otrzymać dostęp do swojej prywatnej przestrzeni w internecie, tak zwanej platformy TwinSpace, na której może realizować taki projekt edukacyjny.
który powinien być związany z podstawą programową. Wiemy, że to nie jest problem, Państwo znacie świetnie swoje podstawy pro- programowe i wielokrotnie zdarza się tak, że to, co już jest zapisane w podstawie, jest świetnym pomysłem na realizację przez internet jako projekt edukacyjny właśnie eTwinning, po lekkiej być może modyfikacji. Co jest też istotne, kształcimy tutaj osiem kompetencji kluczowych, które są polecane przez Radę Europy, przez Komisję Europejską. Korzyści z eTwinningu jest rzeczywiście bardzo dużo. Dla samych nauczycieli to jest przede wszystkim właśnie zwiększanie umiejętności z zakresu wykorzystania technologii informacyjno-komunikacyjnych. Jest to tutaj nieuniknione, ponieważ projekt jest realizowany przez internet. Po drugie, rzeczywiście następuje ogromny rozwój zawodowy, ogromny rozwój osobisty. eTwinning może też być wykorzystywany do awansu zawodowego rzeczywiście w taki oczywisty sposób. W łatwy sposób możemy zauważyć poprzez właśnie strony internetowe, to jakby te, te wszystkie materiały multimedialne, cały projekt, czyli w łatwy sposób można tutaj to wykorzystać i, i pokazać swoje osiągnięcia. Wymieniamy się wiedzą, doświadczeniem i materiałami właśnie pedagogicznymi w naszym programie. Poznajemy nowe metody pracy i niejednokrotnie też wzrasta status nauczyciela. Dla samych uczniów to wspomniany już właśnie wzrost motywacji do nauki, to jest też uczenie się właśnie pracy w grupie, tej w klasie czy w międzynarodowym zespole i pracę metodą projektu, jak również często nagroda w postaci oceny. Chciałabym zaprosić Państwa, żeby odwiedzić nas, nasz portal pod adresem e twinning kropka p l. Tutaj w tej zakładce ym, aktualności znajdą Państwo wszelkiego rodzaju informacje a propos naszych rekrutacji, które przeprowadzamy w związku ze szk- y, różnymi szkoleniami, warsztatami, konferencjami, seminariami, które realizujemy czy to w kraju, czy to za granicą, we współpracy z innymi biurami eTwinning. Warto zapisać się z tej strony na biuletyn elektroniczny, dzięki któremu Państwo na własną skrzynkę mailową będziecie otrzymywali informacje właśnie o tych naszych wydarzeniach czy ewentualnych rekrutacjach na różnego rodzaju eventy. Też chciałam wspomnieć, że tutaj Państwo również znajdą sieć regionalnych przedstawicieli eTwinning. To są przede wszystkim ambasadorzy, którzy działają w różnych województwach. Tutaj przedmówczyni właśnie też wspomniała dwa nazwiska, które się przewinęły, także widziałam w grupie Superbelfrzy. I to właśnie również są te osoby, właśnie także pani Jola Okuniewska z województwa warmińsko-mazurskiego jako ambasador eTwinning, a także Aleksandra Szon-Kamińska, która jest także naszym ambasadorem w Wielkopolsce. I myślę, że te osoby naprawdę um, posiadają chyba wszelaką wiedzę, jeśli chodzi o y, doświadczenie w prowadzeniu projektu eTwinning, czy w ogóle o eTwinningu, i myślę, że chętnie odpowiedzą na ewentualne pytania, gdyby takie się później pojawiły.
I zapraszam także do korzystania z naszego helpdesku, gdyby były jakieś pytania. Chciałabym Państwu właśnie pokazać tutaj konkretnie ten projekt, ten Friends Forever, i to nie jest błąd spellingowy, tak, w tytule, dlatego że ten właśnie projekt został nagrodzony w konkursie europejskim dwa tysiące trzynastego roku w swojej kategorii wiekowej. No właśnie, realizacja projektu w Szkole Podstawowej numer trzynaście w Olsztynie we współpracy międzynarodowej z partnerami z Rumunii, z Portugalii, przez właśnie wspomnianą Jolę Okuniewską i w nagrodę nauczyciele zostali zaproszeni do udziału w dorocznej konferencji eTwinning, takie wspaniałe doroczne wydarzenie, często jest właśnie takim ogromnym wydarzeniem europejskim, bodajże wtedy to się wydarzyło w Lizbonie, o ile dobrze pamiętam, i w nagrodę uczniowie otrzymali tablety. A teraz już dobrze by było, żeby sami autorzy opowiedzieli więcej na temat tych działań.
Pomysł o projektu o psach był bardzo prostym projektem, dlatego zdecydowałyśmy się znaleźć coś również rozwijającego dla nauczycieli. Była to teoria inteligencji wielorakich Howarda Gardnera. Według tej teorii organizowałyśmy wszystkie aktywności. Również wykorzystywałyśmy w tym projekcie wszystkie szkolne przedmioty.
Partenerii din Polonia au fost colaboratori minunați și am utilizat pentru a comunica și a împărtăși experiențe internetul, mai ales conferințele online.
Współpraca z, i komunikacja z naszymi polskimi przyjaciółmi była wspaniała. Rozumieliśmy się świetnie, bo korzystaliśmy z internetu i Skype'a. Dzieci nauczyły się wspólnie pracować, dzielić się, lepiej obsługiwać komputer.
Elevii au învățat foarte multe și au dezvoltat competențele de comunicare, colaborare, cooperare și au învățat absolut din toate disciplinele, pentru că și-au dat seama că orice subiect poate fi ușor dacă implicăm căței.
Przekonały się też, że w towarzystwie psów szkolne przedmioty mogą być przyjemnością.
Podczas pracy na temat projektu o psach uczniowie nauczyli się bardzo dużo, jak opiekować się psami oraz nauczyli się, że trzeba pomagać bezpańskim zwierzętom. Bardzo duży nacisk położyłyśmy na rozwój umiejętności społecznych, dlatego też uczniowie pracowali w grupach. Nauczyli się bardzo dużo piosenek i wierszyków w języku angielskim i rozwinęli swoje umiejętności w zakresie stosowania nowoczesnych technologii.
Noi am făcut câini din diverse materiale și am lucrat la, pentru fiecare materie, dar tot despre câini.
Bardzo się cieszę, że wprowadziliśmy psy na wszystkie nasze przedmioty. Mówiliśmy o psach na matematyce, języku rumuńskim, sztuce, muzyce.
Mie mi-a plăcut că am lucrat împreună, am utilizat foarte bine calculatorul și am învățat să desenăm mai bine.
Świetnie było tak razem pracować i korzystać z komputerów do szukania informacji o psach.
W tym projekcie nauczyliśmy się dużo piosenek i wierszyków po angielsku, nauczyliśmy się, żeby sprzątać po swoich pupilach i się nimi opiekować. Nauczyliśmy się, żeby Chodzić z nimi do weterynarza. Bardzo dużo pracowaliśmy w grupach, poznawaliśmy rasy psów i pracowaliśmy w, w programach komputerowych.
Activitățile desfășurate în acest proiect au fost minunate, deci eu toate activitățile care le-am făcut până acum sunt preferatele mele.
Wszystkie zadania były świetne. Trudno wymienić jedno najlepsze. Układaliśmy zadania o psach, pisaliśmy o psach i rysowaliśmy je.
N-am una care să nu-mi placă.
Wszystko mi się podobało.
Dzięki eTwinningowi mogę powiedzieć, że stałam się cyfrowym nauczycielem. Wykorzystuję narzędzia, które poznałam podczas realizacji projektów eTwinning w swojej codziennej pracy. Zaraziłam również tą pasją moich uczniów. Bawią się tymi narzędziami i również używają ich w domu.
Proiectul a fost o experiență extraordinară și pentru mine ca profesor, pentru că am învățat o mulțime de lucruri odată cu elevii mei.
To było ciekawe doświadczenie, ponieważ i ja, i dzieci dużo się nauczyliśmy, ponieważ robiliśmy coś zupełnie innego niż wcześniej.
Am învățat cum să aduc școala mai aproape de ei în fiecare zi și să-i fac mai creativi.
Moje relacje z dziećmi bardzo się poprawiły.
Gdybym miała poradzić coś przyszłym nauczycielom, przyszłym eTwinnerom, powiedziałabym: nie wahajcie się, od razu się rejestrujcie i zaczynajcie realizację swoich projektów.
I teraz, y, jeśli chodzi o to, skąd czerpać inspirację na projekty eTwinning, ja chciałabym Państwa tutaj zachęcić do tego, aby zajrzeć do naszych publikacji na portalu e twinning kropka p l. W tym właśnie dziale znajdą Państwo taką publikację, która wydawana jest co roku pod tytułem Zwycięskie projekty w konkursach programu eTwinning, w której znajdą Państwo opisy konkretnych działań realizowanych w szkołach i przedszkolach we współpracy międzynarodowej. Właśnie na naszej stronie można sobie taką książkę pobrać w formacie P D F i zapisać na swoim komputerze, bądź też za pośrednictwem specjalnego serwisu jako, jako e-booka właśnie przeglądać. I myślę, że są tam opisane konkretne działania, konkretne zadania, a także macie Państwo dzięki tym publikacjom dostęp do interaktywnych linków, co oznacza, że można zobaczyć bezpośrednie rezultaty tych projektów, bezpośrednie wyniki prac, czyli na przykład prowadzone blogi, powstałe prezentacje multimedialne, wszelkiego rodzaju strony internetowe, filmy, pliki M P trzy, nagrania, czyli te konkretne prace, które powstały w efekcie działań w projekcie. I to jest właśnie ta nasza strona. Tak wygląda książka z ubiegłego roku. Dzisiaj mam nadzieję, że część z Państwa też na naszym stoisku poczęstowała się książkami z ubiegłego roku.
Co jeszcze w eTwinningu? Mamy bardzo bogatą ofertę kursów internetowych, które dzielą się na dwa takie obszary. W, ty, w tej pierwszej kategorii mamy kursy związane z eTwinningiem. I to są kursy dla osób, które dopiero zaczynają swoją przygodę z programem. To jest ten kurs osób właśnie o poziomie podstawowym lub tych, które już coś wiedzą na temat wykorzystania technologii i projektów eTwinning i to jest kurs dla osób właśnie zaawansowanych. Ponadto y, mamy też czterdzieści pięć tytułów różnych kursów związanych z wykorzystaniem nowych technologii w nauczaniu, y, z których możecie Państwo rzeczywiście wybierać, realizować te kursy online. One się odbywają na platformie Moodle, wszystkie są bezpłatne. Wydaje mi się, że tutaj dla Państwa na tym poziomie edukacyjnym, edukacji wczesnoszkolnej, takie na przykład tytuły jak realizacja y, chociażby plakatu multi, multimedialnego typu Glogster, czy jak zrobić komiks, może być na przykład kurs T I C dla uczniów, fotoedycja, mapy mentalne na przykład mogłyby się przydać, czy wykorzystanie aplikacji Learning Apps, czy chociażby jak stworzyć książeczkę elektroniczną, czy na przykład jak wykorzystywać serwis Hot Potatoes. Te mogłyby się przydać. Inną formą szkoleniową, którą też chciałam zaprezentować, to są takie krótkie spotkania, trzygodzinne szkolenia u nas właśnie w biurze na Mokotowskiej czterdzieści trzy. Nazywamy to i czwartki i rekrutujemy po prostu osoby chętne online. To są warsztaty przy komputerach w sposób praktyczny, odbywają się właśnie z zadaniami. Przyjeżdżacie Państwo do nas i wykonujemy, pomagamy się zarejestrować w projekcie, w programie, pokazujemy, jak wygląda platforma TwinSpace, jak, jak możemy wykorzystywać portal desktop. A tutaj chciałabym także Państwa zaprosić na konferencję, która będzie już wkrótce, odbędzie się właśnie w Warszawie dwudziestego pierwszego marca we współpracy z programem Erasmus plus i właśnie zaczęliśmy rekrutację, więc myślę, że jeszcze szansa by była, żeby się dostać. I znów będzie dużo inspiracji, będą warsztaty komputerowe na miejscu, można się będzie zarejestrować, można będzie poznać nasze narzędzia eTwinningowe i jak zwykle zawsze mamy certyfikat udziału i też inne ciekawostki. Kolejnym eventem, o którym chciałam też powiedzieć parę słów, to jest właśnie konferencja, która się odbędzie dziesiątego, jedenastego, przepraszam, czerwca. Z uwagi na y, obchody dziesięciolecia eTwinningu w Europie. W Polsce również świętujemy, z tej okazji mamy wiele wydarzeń, a to jest taka właśnie nasza y, dedykowana temu specjalna konferencja.
Dla tych z Państwa, którzy chcieliby znaleźć faktycznie partnera do współpracy, czyli drugą polską szkołę lub przedszkole, chcieliby poznać narzędzia eTwinning, zaplanować projekt i wyjechać już z zarejestrowanym projektem eTwinning, zapraszamy tę osobę na seminaria krajowe. To są eventy dwudniowe i takie eventy planujemy właśnie do zorganizowania w kwietniu, w czerwcu, w listopadzie i w grudniu. Więcej informacji poprzez portal już bliżej tych terminów, ewentualnie poprzez newsletter, jeśli się Państwo zapiszą. A dla osób, które są może jeszcze bardziej odważne albo zainteresowane współpracą międzynarodową, proponujemy jeden z naszych eventów, który jest właśnie takim międzynarodowym spotkaniem. To jest seminarium kontaktowe zatytułowane Early Education, czyli właśnie nauczanie wczesnoszkolne, które odbędzie się w lipcu, najprawdopodobniej w Pułtusku i tutaj również y, najpierw zapoznamy się, zintegrujemy uczestników, następnie odbędą się praktyczne warsztaty już z wykorzystania narzędzi, platform i w efekcie czego właśnie po tych sesjach z planowania projektu mamy nadzieję, że znajdą Państwo partnerów do realizacji takiego projektu i zarejestrują skutecznie właśnie swój projekt we współpracy międzynarodowej. Co jeszcze jest w eTwinningu dla Państwa? No oczywiście więcej y, szkoleń, więcej y, na przykład y, konkursów wszelkiego typu, czy to na poziomie krajowym, czy europejskim. Dla osób, które będą mieli już, miały swoje projekty, można ubiegać się o odznaki jakości za dobry projekt na poziomie krajowym czy europejskim. Dalsze szkolenia poprzez portal europejski, tym razem eTwinning kropka net i na przykład udział w, w grupach dyskusyjnych, które też są bardzo ciekawą inicjatywą. I na zakończenie mojego wystąpienia chciałabym życzyć Państwu takiego entuzjazmu, radości, motywacji do wszelkich działań eTwinningowych, jakie zaraz zobaczymy w filmie, który powstał przy okazji realizacji projektu Talking Pictures, a był zrealizowany w przedszkolu numer czterdzieści osiem w Zabrzu. Dziękuję.